Dzień dobry, czy Santiago Hezze powinien trafić do reprezentacji Polski? Czy w ogóle powinniśmy zajmować się takim tematem? Czy Michał Probierz powinien nakłaniać argentyńskiego pomocnika Olympiakosu do gry w naszej kadrze? O tym będzie ten odcinek. Z góry bardzo dziękuję za łapki w górę, także za komentarze i subskrypcje, ponieważ przygotowałem dla Was kilka ciekawych informacji właśnie na temat zawodnika występującego obecnie w lidze greckiej, który radzi sobie naprawdę znakomicie. Zacznijmy sobie może od początku. Kim w ogóle jest Hezze? Ponieważ mam takie wrażenie, że wielu kibiców, którzy nawet dyskutują na temat ewentualnego powołania dla tego piłkarza, nie wie, w jaki sposób on gra, jaką on ma charakterystykę i co on ewentualnie, hipotetycznie, podkreślam, mógłby wnieść do naszej reprezentacji. Santiago Hezze to jest defensywny pomocnik Olympiakosu, który został zakupiony przez ten klub latem z argentyńskiego klubu Huracan. Wcześniej w lipcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku był według Transfermarkt szóstym najwięcej wartym piłkarzem Ligi Argentyńskiej, co oczywiście odnotowały błyskawicznie argentyńskie media. Tutaj widzicie tę listę i jakie nazwiska znajdują się nawet pod Santiago Hezze. Tam jest Alejo Veliz, czyli piłkarz, po którego później sięgnął Tottenham. W każdym razie nawet ten ranking pokazuje, że Hezze był rozpatrywany przez argentyński rynek jako zawodnik do potencjalnego wyjazdu. Tym bardziej, że lista chętnych była bardzo długa i z każdym kolejnym miesiącem była praktycznie coraz dłuższa. Wystarczy sobie zerknąć na argentyńskie media, by przeczytać o zainteresowaniu w zasadzie od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Interu Porto Alegre, Botafogo, innych klubów z Ligi Brazylijskiej, klubów z Ligi Meksykańskiej, M L S. On nie był zainteresowany inną opcją niż Europa. No to ze starego kontynentu. Genoa, Villarreal, Brugia, Celta, Espanyol, P S V. Były także plotki o tym, że mógłby zastąpić Enzo Fernandesa w Benfice. Później po tej Benfice podobno wpłynęła od razu oferta z Bragi na poziomie około siedmiu milionów euro. On odszedł za cztery miliony do Olympiakosu i bardzo dużo mówiło się także o ofercie w wysokości ośmiu milionów euro z Anderlechtu, do której Hezze podobno nie był przekonany i uznał, że warto to odrzucić i poczekać właśnie na inny klub. O tych ofertach pisał także między innymi Fabrizio Romano. W każdym razie było o tym głośno i każdy zdawał sobie sprawę, także w obrębie samego klubu Huracan, że oczywiście to nie jest jakaś wiekopomna perełka, to nie jest piłkarz, na którego czekała liga, cała liga argentyńska, natomiast to jest na pewno zawodnik, który za chwilkę trafi do jakiegoś fajnego europejskiego klubu, czyli właśnie z tego powiedzmy trzeciego szeregu, drugi, trzeci szereg, nazywajcie to jak chcecie, czyli właśnie coś w stylu Bragi, Anderlechtu, Villarrealu, Olympiakosu. No i na przykład David Garzón, czyli prezes klubu Huracan, podkreślał, Santi ma wielki potencjał, ma dwadzieścia jeden lat i już się przebija na świetnym poziomie, poza tym ma fantastyczną głowę. Uważam, że ma absolutnie wszystko, żeby występować w najsilniejszych ligach na świecie. Jego droga do dorosłego zespołu nie była łatwa, powiedziałbym nawet, że była dość kręta, to znaczy długo Hezze miał nadzieję, że Huracan postawi na niego mocniej, ale tak mijały kolejne lata, mijały kolejne lata, on sobie zadawał pytania, co jest ze mną nie tak, Aż w końcu ktoś doszedł do wniosku, że warto na niego postawić. I kiedy w dwa tysiące dwudziestym roku Santiago Hezze przedłużał kontrakt z Huracanem, już przedstawiano go jako klejnocik, czyli La Joyita. Mało tego, trener Israel Damonte mówił nawet wtedy, że jeżeli Santiago nie podpisze kontraktu, to on będzie musiał odejść z klubu. To tylko pokazuje, jak znacząco wzrosły jego notowania w oczach trenera, ale w ogóle w oczach całego klubu. Zresztą on niesamowicie utożsamia się z samym Huracanem, jest fanatykiem tego klubu, podobno ma nawet wytatuowany herb i tak dalej. Generalnie to jest chłopak, który wychował się na tym klubie i bardzo zależało mu na tym, żeby się przebić. Ciekawostka jest też taka, że wychował się w rodzinie piłkarskiej, ponieważ jego wujkiem był znany argentyński trener, czyli El Turco Mohamed, który później prowadził między innymi Celta Vigo. I kiedy Santiago Hezze był jeszcze młodym zawodnikiem, często irytowało go to, kiedy na przykład różni ludzie wypominali mu, a to jest twój wujek i dlatego ty robisz karierę, ale o nim mówiło się od naprawdę bardzo młodego wieku. Będąc jeszcze dzieckiem, tak naprawdę w dwa tysiące dziewiątym roku Santiago wylądował na okładce dużej argentyńskiej gazety Ole, ponieważ został M V P jakiegoś dziecięcego turnieju. W każdym razie on od młodego wieku uchodził za talent, ale tak jak mówię, nie za jakąś nieprawdopodobną perełkę, ale taki zawodnik, z którego być może jeszcze będą ludzie. No i w końcu ten Santiago Hezze, jak wspomniałem, przebił się do dorosłego zespołu Huracanu i patrząc na ostatnie lata, był tam naprawdę postacią wiodącą. To znaczy w barwach samego Huracanu rozegrał sto dwadzieścia dwa mecze, strzelił dziewięć goli, a także zanotował osiem asyst, co jak na typowo defensywnego pomocnika nie stanowi złych liczb. Oprócz tego występował między innymi w Copa Libertadores, gdzie rozegrał cztery mecze, a także w Copa Sudamericana, gdzie rozegrał sześć spotkań, a także strzelił dwa gole. To zawsze jest jakaś dodatkowa weryfikacja dla piłkarza, właśnie te, miałem powiedzieć europejskie, latynoskie puchary, odpowiedniki naszej Ligi Mistrzów, a także naszej Ligi Europy. I to wszystko sprawiło, że trafił na celownik selekcjonera kadry U dwadzieścia trzy, w której rozegrał w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku jedno spotkanie, to był dosłownie jeden epizodzik, ale zerknąłem sobie tak z ciekawości, jak wyglądały statystyki Santiago Hezze w lidze argentyńskiej w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, to znaczy w jakich aspektach on się wtedy wyróżniał. Oczywiście on był wtedy słabszym piłkarzem niż teraz, ale zwróciłbym uwagę przede wszystkim na te statystyki defensywne, to znaczy on znajdował się bardzo wysoko, jeśli chodzi o próby odbioru, jeśli chodzi o wygrane pojedynki w defensywie z dryblerami, także bardzo wysoko, jeśli chodzi o przechwyty, a w kolejnym sezonie dwa tysiące dwudziestym trzecim był najlepszym piłkarzem Ligi Argentyńskiej, jeśli chodzi o przechwyty, był także wysoko, jeśli chodzi o bloki. I w taki sposób Santiago Hezze właśnie był definiowany, jak mówią te statystyki. To znaczy on zawsze podkreślał, że był typową argentyńską piątką. U nas defensywny pomocnik to jest szóstka, u nich mówi się typowa argentyńska piątka, ale to nie jest zawodnik trzymający pozycję. To znaczy mówimy tutaj o defensywnym pomocniku, który może grać albo jako szóstka, albo ósemka, czyli jeśli na przykład trener wystawia system cztery trzy trzy, to on może być szóstką, ale może być zawodnikiem grającym też z lewej albo z prawej strony. W każdym razie Niezależnie od tego, na jakiej pozycji zagra, on nie trzyma pozycji. On jest piłkarzem bardzo rozbieganym, pracującym praktycznie na całej szerokości boiska. Jest piłkarzem, który imponuje, jeśli chodzi o czytanie gry, ale przede wszystkim jeśli chodzi o intensywność. To jest zawodnik przebywający praktycznie w ciągłym ruchu, który, tak jak mówię, nie lubi czekać na rozwój wypadków, tylko lubi sam zainicjować pressing, sam zaatakować rywala, samemu też powalczyć o piłkę. I też sam podkreślał, że wyjątkowo zależało mu na tym, żeby rozwinąć się w tych aspektach ofensywnych. Na przykład jeden z trenerów, Damonte, oczekiwał od niego częstszych wejść w pole karne po to, żeby częściej notował asysty albo strzelał gole. Na przykład w tym momencie w lidze greckiej bardzo mu tego brakuje, ponieważ nie strzela goli ani nie zalicza asyst. I mimo że jest piłkarzem, który, zwróćcie uwagę na te statystyki, oddaje całkiem sporo strzałów z dystansu. Mianowicie, jeśli spojrzymy sobie na ostatni rok kalendarzowy w wykonaniu Santiago Hezze, to zauważymy, że oddał czterdzieści sześć strzałów, z czego dwadzieścia siedem spoza pola karnego. Jeśli on ma tylko taką okazję, to decyduje się na uderzenie. Natomiast jeśli chodzi na przykład o jego konkurencję w lidze greckiej, to znajduje się bardzo wysoko, na przykład jeśli chodzi o podania w kierunku ostatniej tercji, co możecie zauważyć te tutaj, ex aequo z innym środkowym pomocnikiem czołowym, także Willianem Arão z Panathinaikosu, a jeśli chodzi na przykład o inne rzeczy, to zalicza bardzo dużo celnych, długich podań na spotkanie. On potrafi w fajny sposób zmieniać kierunek rozgrywania akcji, posyłając takiego prostopadłego pasa od razu do napastników, najlepiej górą, albo po prostu rozrzucając akcję albo do prawej, albo do lewej strony. Pod tym względem również znajduje się dość wysoko, jeśli chodzi o ligę grecką. Natomiast jeśli chodzi o próby odbioru na dziewięćdziesiąt minut, jest drugim piłkarzem Ligi Greckiej, co tylko pokazuje, że w tym aspekcie intensywności on znajduje się w absolutnej czołówce w tej lidze. Jeśli chodzi o przechwyty, jest też w miarę wysoko. W każdym razie na pewno dużym kapitałem Santiago Hezze jest to, że po przyjściu do Olympiakosu nie dość, że zbiera doświadczenie w europejskich pucharach i w topowym greckim zespole, mimo że Olympiakos ma teraz kłopoty, bo w momencie, kiedy nagrywam ten odcinek, jak widzicie, Olympiakos zajmuje zaledwie czwarte miejsce w lidze, to Hezze przekonał do siebie dwóch trenerów, Diego Martineza, a także Carlosa Carvalhala. Tam nie było takiej sytuacji, że przyszedł nowy trener i uznał, że nie wiem, że zczyści gościa, po prostu postawi na kogoś innego. On cały czas pozostaje wiodącym piłkarzem. Wiele osób zwraca uwagę na to, że na dłuższą metę, jeśli ma być takim kompletnym środkowym pomocnikiem, to powinien poprawić się właśnie w tej grze ofensywnej. I takie argumenty padają i w Grecji, które za chwilkę zresztą przytoczę, i dokładnie takie argumenty padały w Argentynie. On sam zwracał uwagę, że jemu zależy na tym, żeby wzorować się na takich piłkarzach jak Rodrigo de Paul, jak Leo Paredes, jeśli chodzi właśnie o taką grę w defensywie. Natomiast Rodrigo de Paul chociażby jest zawodnikiem, który stał się arcymistrzem, jeśli chodzi o prostopadłe podania. Absolutna czołówka w lidze hiszpańskiej i ostatnio jest motorem napędowym Atletico. Rodrigo de Paul także potrafi uderzyć z dystansu. Santiago Hezze próbuje tak robić, często decyduje się na takie próby, natomiast wciąż przynoszą one za mało efektów. Ale potrafi piłkę naprawdę fajnie wyprowadzić, to trzeba mu przyznać, że jeśli już ma odpowiadać za to pierwsze wprowadzające podanie do akcji ofensywnej, te podania progresywne, To nie jest tak, że on decyduje się na grę na alibi. Ja obejrzałem praktycznie wszystkie kontakty z piłką Santiago Hezze z ostatnich miesięcy, plus obejrzałem jeszcze mnóstwo jego akcji z Ligi Argentyńskiej i to jest zawodnik, który jeśli tylko ma szansę, to jego pierwsza myśl jest taka, żeby pchać tę grę do przodu. Nie zawsze mu to wychodzi, tak jak mówię, ale to jest właśnie ta jego pierwsza myśl, ale to, co najbardziej rzuca się w oczy, gdybym miał powiedzieć właśnie taką, gdybym miał wskazać taką cechę wiodącą Santiago Hezze, to byłaby ta intensywność i praca w defensywie na całej szerokości boiska. Zresztą zwróćcie uwagę na przykład na taką grafikę, jak dryblingi w ostatniej tercji boiska. Jest tego bardzo niewiele. Być może kiedyś Hezze trafi na trenera, który będzie od niego oczekiwał, żeby robił jeszcze większą przewagę właśnie w tej ostatniej tercji boiska. Zwróćcie uwagę na przykład na tę grafikę z Wyscouta, czyli Ball Progression i zerknijcie na to, ile tutaj mamy progresywnych podań, a ile mamy progresywnego prowadzenia piłki. To znaczy on woli piłkę zagrywać niż ją prowadzić. Może kiedyś będzie takim zawodnikiem, ale na pewno jeszcze nie jest takim defensywnym pomocnikiem, który jeśli tylko dostaje piłkę, to od razu stara się z nią przedzierać właśnie pomiędzy liniami. Raczej szuka podań, crossów, no ewentualnie strzałów, jeśli już znajduje się bliżej pola karnego, bliżej bramki. Obejrzałem sobie mnóstwo akcji Santiago Hezze, poprosiłem także znajomego dziennikarza z Grecji, czyli Stevena Kunturu, o jego opinię na temat Santiago Hezze, ponieważ zależało mi właśnie na opinii człowieka, który z bliska ogląda te wszystkie mecze Olympiakosu, Panathinaikosu i po prostu zwyczajnie lepiej się zna na lidze greckiej, żeby nie tylko scharakteryzować samego Hezze, ale także porównać go do innych zawodników. I oto odpowiedź, którą otrzymałem. Powiedziałbym, że Hezze to hybrydowy pomocnik grający jako szóstka lub ósemka. Jego pracowitość jest na wysokim poziomie, ale umiejętności techniczne także. Zdecydowanie mógłby się rozwinąć, jeśli chodzi o wkład w akcje ofensywne, ale jako że głównie grał na szóstce, to nie jest wielki problem. Porównując go do innych defensywnych pomocników Ligi Greckiej, jest zdecydowanie najbardziej wartościowym. Transfermarkt wycenia go na osiem milionów. Pomimo niepowodzeń Olympiakosu, Hezze stał się jednym z najlepszych zawodników na tej pozycji obok Szymańskiego z A E K i Williana Arão z Panathinaikosu. Osobiście uważam go za jeden z największych talentów w Grecji. Był już wysoko oceniany, gdy latem Olympiakos ściągał go z Huracanu i jeśli podtrzyma taką drogę, jest olbrzymia szansa, że większy klub z topowej ligi zgłosi się po niego za jeszcze większe pieniądze. Takie było nastawienie, gdy Olympiakos go ściągał. Podpisać z nim kontrakt i sprzedać z zyskiem. I pewnie wielu polskim kibicom pojawia się teraz w głowie takie pytanie, no dobra, jest ten Santiago Hezze, czyli czołowy defensywny pomocnik Ligi Greckiej występujący w czołowym klubie Olympiakosie, ale jest też przecież inny czołowy defensywny pomocnik Ligi Greckiej, również występujący w czołowym greckim klubie, czyli w A E K, to znaczy Damian Szymański. A przypominam, że w tym momencie A E K jest wyżej niż Olympiakos i A E K zdobyło do tej pory siedem punktów więcej właśnie niż ekipa Hezze. I zestawiłem sobie ręcznie statystyki Santiago Hezze z Damianem Szymańskim. Jak to wygląda? Zwróćcie uwagę, gdyby ktoś dostał taką grafikę bez kontekstu i miałby wyciągnąć jakieś wnioski, to doszedłby do wniosku, że Damian Szymański jest piłkarzem bardziej wartościowym. To znaczy, zauważymy, że Santiago Hezze ma przewagę nad Polakiem, jeśli chodzi o strzały na spotkanie, natomiast jeśli chodzi na przykład o pojedynki ofensywne, tu jest przepaść na korzyść Damiana. Jeśli chodzi o pojedynki defensywne, również lepiej spisuje się Damian. Jeśli chodzi o pojedynki powietrzne, tutaj lepszy jest Santiago. Dryblingi na spotkanie, to może zaskakiwać, Argentyńczyk kontra Polak. No i okazuje się, że więcej takich dryblingów na mecz zalicza Damian Szymański. Jeśli chodzi o rajdy z piłką, podobnie. Jeśli chodzi o progresywne podania, podobnie. Jeśli chodzi o odbiory, tutaj mamy praktycznie remis. Więc jeśli ktoś na przykład wam mówi, że Santiago Hezze w tym momencie jest na poziomie Damiana Szymańskiego, no to prawdopodobnie rzeczywiście tak jest, ponieważ ten poziom, jak pewnie sami zauważycie, w wielu aspektach jest bardzo zbliżony. Natomiast to nie zmienia faktu, że Damian Szymański jest piłkarzem z rocznika dziewięćdziesiątego piątego, czyli ma dwadzieścia osiem lat. Przed nim pewnie jeszcze jeden jakiś fajny transfer. Zobaczymy, jaką on decyzję podejmie. Z kolei Santiago Hezze jest piłkarzem dwudziestodwuletnim, który rozgrywa pierwszy sezon w Europie, rocznik dwa tysiące pierwszy. I to jest sezon, w który on wszedł praktycznie bez aklimatyzacji, to znaczy wszedł i zaczął grać. Do czego zmierzam? Że absolutnie nie powinniśmy w tym momencie wyciągać jakoś daleko idących wniosków a propos tego, kto zrobi jaką karierę. Nawet jeśli w tym momencie Hezze jest na poziomie Damiana Szymańskiego, to prawdopodobnie za dwa lata, jeśli w dalszym ciągu będzie rozwijał się tak jak do tej pory, może stać się piłkarzem spokojnie występującym w europejskich pucharach, ale w jakimś zespole z top pięć lig europejskich. Każda osoba, która miała do czynienia z Hezze, czy to w lidze argentyńskiej, czy w lidze greckiej, zwraca uwagę na to, że ten piłkarz ma po prostu olbrzymi potencjał. Gdyby nie miał tego potencjału, to nie byłoby tylu ofert, kiedy występował jeszcze w lidze argentyńskiej. Tak jak mówię, to nie były oferty, wiecie, z Arsenalu, czy nie, nie było walki jako Fede Valverde, Real Madryt kontra Arsenal, ale pewien potencjał został zauważony i ten potencjał teraz jest rozwijany. Ja po prostu jestem przekonany, że za dwa lata Santiago Hezze będzie lepszym piłkarzem niż Damian Szymański. Swoją drogą na pewno dużym zaskoczeniem jest też to, że Damian tak świetnie radzi sobie w lidze greckiej, więc ta kariera jest również bardzo fajnie prowadzona. W każdym razie teraz pojawia się takie pytanie, co z tym chłopakiem teraz zrobić, ponieważ Michał Probierz ostatnio w Łączy Nas Piłka powiedział wprost, że kontaktował się już z Santiago Hezze. Próbowali się kontaktować z Santiago również polscy dziennikarze, do tej pory nie było odzewu i oczywiście on nie ma absolutnie żadnego obowiązku, żeby rozmawiać z polskimi mediami, ani z polskimi dziennikarzami, natomiast moim zdaniem, gdyby on chciał występować w reprezentacji Polski, to wysłałby jakiś sygnał, albo w rozmowie z Probierzem, albo nawet w rozmowie z tymi mediami, żeby pokazać, że jest tam jakaś identyfikacja na zasadzie takiej, ja chcę reprezentować wasz kraj. Na razie takiego gestu nie było. Jeśli spojrzymy sobie na piłkarzy, którzy dostawali powołania ostatnio do reprezentacji Argentyny, to tak na pierwszy rzut oka ktoś mógłby powiedzieć, Nie no, chłopiec z Olympiakosu do reprezentacji Mistrzów Świata, no nierealne, no nie, nie masz szans na takie powołanie. Ale prześledziłem sobie ostatnie powołania reprezentacji Argentyny i tam trafiają się piłkarze występujący w takich klubach jak Atletico Paranaense, jak Atlanta, jak Inter Miami, jak Monza, jak F C Dallas. To wcale nie jest tak, że gdyby Hezze dostał teraz powołanie do reprezentacji Argentyny, to przyjechałby tam i byłby traktowany jako piłkarz trzeciego świata. Występuje po prostu w niezłym europejskim klubie, który jest znany każdemu piłkarzowi. Wiadomo, że nie miałby absolutnie żadnych szans na rywalizację z Rodrigo de Polami i tego typu zawodnikami. Natomiast gdyby dostał powołanie, nie wiem, wypadnie trzech piłkarzy z kontuzją, to nie byłoby science fiction. To nie byłby szok, gdyby on dostał powołanie z reprezentacji Argentyny. To byłaby niespodzianka, ale to nie byłby szok. Jeśli zerkniemy sobie na piłkarzy, którzy ostatnio dostawali powołanie do reprezentacji Polski na podobną pozycję, czyli szóstka lub ósemka, to widzimy następujące nazwiska. Damian Szymański, Kuba Piotrowski, Karol Struski, Mateusz Łęgowski, Patryk Dziczek, Grzegorz Krychowiak, no to już passé, Karol Linetty, Krystian Bielik, Ben Lederman. Gdzie w takiej hierarchii umiejscowić Santiago Hezze, gdyby był Polakiem i reprezentantem Polski? Na pewno bardzo wysoko, pewnie w top dwa, top trzy, jeśli chodzi o jego aktualną wartość piłkarską i to, ile w tym momencie potrafi, plus taką perspektywę rozwoju w najbliższym czasie. Z tym, że nie mówimy tutaj o klubie, tylko o reprezentacji Polski. I tak naprawdę w tej całej sytuacji każda dyskusja o przydatności piłkarskiej Santiago Hezze, o jego charakterystyce, jego porównanie Hezze kontra Szymański, Hezze kontra Bielik, Hezze kontra Lederman będzie prowadziło nas do jednego kluczowego pytania, na które nie znamy odpowiedzi. Czy ty, Santiago, w ogóle chcesz reprezentować Polskę? Wydaje mi się, wydaje mi się, że on czeka po prostu na Argentynę i że nie będzie takiego ruchu z jego strony. I że jeśli on będzie się rozwijał na takiej zasadzie, że już teraz jest postrzegany jako jeden z najlepszych defensywnych pomocników Ligi Greckiej, jeśli żadna kontuzja po drodze się nie przytrafi, za rok może być bezwzględnie najlepszym defensywnym pomocnikiem Ligi Greckiej. Po czym może się po niego zgłosić jakiś klub, nie wiem, F C Porto czy coś w tym stylu. Nie, to nie byłoby dziwne, klub z tej półki. I wtedy powołanie moim zdaniem byłoby kwestią czasu. Dlatego ja obstawiam, że on będzie czekał i uważam, że jako że mówimy o reprezentacji Polski, my nie powinniśmy też nikogo błagać. To znaczy reprezentowanie jakiejkolwiek drużyny narodowej powinno dla każdego piłkarza być zaszczytem. Ja uważam, że w, ce-, w tej całej sytuacji Michał Probierz zachował się po prostu wzorowo. Zachował się dokładnie tak, jak powinien się zachować. Dostał informację o tym, że w Olympiakosie jest ciekawy piłkarz z polskim paszportem, skontaktował się z nim, wysłał sygnał, sprawił, że może pojawił się jakiś mętlik w głowie u samego Santiago i zostawił go z tą decyzją. Na zasadzie na razie cię jeszcze nie powołuję, bo mam najważniejsze mecze teraz w barażach. Nie wiem, czy będę prowadził tę reprezentację za jakiś czas.
Ale w razie czego wiedz, że my o tobie wiemy, że my ciebie zauważyliśmy i że my ciebie oglądamy. Monitorujemy twój postęp też właśnie zestawiając ciebie z Damianami, z Damianami Szymańskimi i tego typu zawodnikami. Bez proszenia się na kolanach, bez powrotu do ery farbowanych lisów, gdzie ja wtedy odnosiłem momentami wrażenie, że Franciszek Smuda po prostu za chwilkę będzie błagał tych piłkarzy, proszę, reprezentuj Polskę, a polscy piłkarze w obrębie drużyny narodowej czuli się zbulwersowani, tacy zmieszani na zasadzie, że to jest takie słabe, że no jednak masz polskich piłkarzy, a potem musisz błagać zawodników, którzy nawet nie chcą reprezentować tej Polski i mają takie zerowe poczucie tożsamości, identyfikacji i ty ich prosisz, więc mam nadzieję po prostu, że tutaj czegoś takiego nie będzie, bo jeśli tak będzie, to może ci rozwalić reprezentację od środka. Jeśli reprezentanci zauważą, że na przykład Santiago Hezze kompletnie nie jestem zainteresowany, a my go błagamy i ciągle wysyłamy sygnały. Uważam, że pierwszy krok został postawiony w sposób fantastyczny. Rzadko mi się zdarza chwalić tutaj P Z P N, ale trzeba przyznać, że ta sprawa jest rozwiązywana ok. I teraz czekamy, co będzie dalej. Jeśli sam Santiago dojdzie do wniosku, rzeczywiście zainteresowałem się historią mojej ro-, rodziny, poznałem historię Polski, ja to czuję, uważam, że to byłoby dla mnie fajne, gdybym mógł reprezentować ojczyznę mojej babci, spoko, zapraszamy. Ale jeśli to ma być błaganie kogoś, reprezentuj nas, prosimy cię, bo my mamy, nie wiem, Karola Struskiego na Cyprze, no to nie, to ja wolę Karola Struskiego. Na takiej zasadzie, takie, takie jest moje zdanie. Musi jakiś krok wykonać w tej sytuacji zawodnik, a że jest to zawodnik na poziom reprezentacji Polski, na podstawowy skład reprezentacji Polski, nie mam co do tego wątpliwości. Pewnie na papierze można byłoby stworzyć nawet taką fajną trójkę, typu, nie wiem, Damian Szymański, Santiago Hezze i do tego Kuba Moder. Uważam, że to fajnie by grało, że on jeszcze by podniósł poziom intensywności w tej reprezentacji, ale tak jak mówię, on też musi tego chcieć. No i to by było tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że czegoś z tego odcinka się dowiedzieliście, przede wszystkim jeśli chodzi o samą charakterystykę Santiago Hezze, bo wydaje mi się, że o tym temacie mówiło się w sumie najmniej, więcej o tych takich kwestiach narodowościowych czy, związa- czy związanych z tożsamością. Jeśli Santiago Hezze zdecyduje się na reprezentowanie Polski, to będzie musiał jakoś skomunikować się z Michałem Probierzem, więc panie selekcjonerze, do odbioru będzie gra El Rondo, którą wy też możecie kupić na el rondo kropka p l. Ja ją trenerowi podrzucę. Zresztą on się i tak uczy języków obcych, więc może, może mu się przyda. No i cóż, i czekamy na następne informacje. Wydaje mi się, że ten temat może wrócić za kilka miesięcy, a Probierz po prostu wykonał taki ruch na zasadzie, widzicie, ja spróbowałem, nie chciał, to nie chciał. Tyle, jego decyzja. Dzięki, cześć.